Hej, witajcie, z tej strony Bienkej, a to jest kolejny materiał, tym razem przygotowałem dla was kolejny odcinek z ciekawostkami ze świata wróżków chrzestnych. Jeśli materiał Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Zapraszam i miłej zabawy. Ucieczka z odżyczonej wyspy. W odcinku tym możemy zobaczyć scenę, w której główny bohater wraz z Cosmo i Wandą znajdują się w pomieszczeniu z szafkami zapełnionymi życzeniami, które zostały odwołane. Na każdej z nich widnieje nazwisko właściciela. Można tam zauważyć podpisy takie jak P. Diddy czy Carrot Top. Jeżeli przyjrzysz się uważnie, możesz zauważyć także imię i nazwisko Denzela Crockera. Zabobony i przesądy. W odcinku, gdzie Timmy wyrusza do bajkowego świata i uwalnia złe wróżki, na samym wejściu do wróżkowego świata są dwie ulice, a przy nich znaki z nazwami. Nazywają się one Penn i Teller. Są to imiona dwóch bardzo sławnych magików. Kosmiczny bohater. W odcinku, w którym poznajesz początki Crasha Nebuli, można zauważyć, gdy bohater jako dziecko czyta komiks na silosie. Z tyłu zaś znajduje się reklama innej bajki, a mianowicie Danny'ego Phantoma. Światła, kamera, Adam. Na początku odcinka, gdy Timmy przychodzi po słynnych gwiazdach Hollywood, pod jedną widoczny jest napis Butch Hartman, czyli imię i nazwisko twórcy bajki. Muczący dzień. Przypomnijmy sobie epizod, w którym rodzina Timmy'ego przenosi się na pola Dimmadome, gdzie wszystkie dzieci posiadają elektryczne skutery. Kiedy Timmy włącza swój własny, jedna z ikonek mówi Flux Capacitor. To urządzenie właśnie sprawia, że podróże w czasie są możliwe w filmie Powrót do przyszłości. Apka pułapka. Twórca Wróżków Chrzestnych lubi zamieszczać postacie z innych bajek w swoich animacjach. Przykładem tego jest odcinek, w którym Timmy zażyczył sobie najnowocześniejszy telefon. Gdy widzimy bohaterów korzystających z nich, naszym oczom ukazuje się postać, która jest ludzką wersją SpongeBoba. Człowiek Śniegu. W odcinku tym Timmy i Vicky zostali przyjaciółmi, aby przetrwać wewnątrz lodowej jaskini, a wywodzi się on z pomysłu córki reżysera, Sophie. Hartman wypowiedział się podczas jednego z wywiadów, że ona była bardzo, bardzo mała i powiedziała: Tato, chcę, żebyś stworzył odcinek ze śniegiem, Timmym oraz Vicky. Timmy Laleczka. Tutti pojawiła się po raz pierwszy w bajce, gdy jeszcze wróżkowie chrzestni byli emitowani na Oh Yeah Cartoon. Po jej debiucie wygląd tej postaci został zmieniony. Pierwotnie miała różowe okrągłe okulary i niebieską koszulkę oraz różowe spodenki. W oficjalnej kreskówce po raz pierwszy pojawiła się w odcinku Timmy Laleczka z fioletowymi okularami i aparatem na zęby.
Chwila w cudzej skórze. Wróżkowy świat nie jest jedynym magicznym miejscem. Istnieją również włochaty świat, straszny świat oraz mleczny świat, w którym żyją magiczne krowy. Łomot na plaży, Kosmo zlot. We Wróżkach Chrzestnych pojawiły się nawet gwiazdy. Właśnie w tych dwóch odcinkach mamy możliwość obejrzeć kreskówkową wersję Elvisa Presleya oraz Britney Spears. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie obczaić innych materiałów na moim kanale. Tymczasem ja się będę z Wami żegnał. Trzymajcie ciepło, na razie i cześć.